Witajcie moje kochane, mały haul zakupowy. E, małe to dlatego, że tych rzeczy jest tylko pięć, e, a mianowicie są to rzeczy głównie zakupione w second handzie. E, jedna z nich jest z New Looka, zakupiona w New Looku. E, kupiłam pięć rzeczy, a wydałam naprawdę, naprawdę niewiele i nie planowałam zakupów, ale no po prostu jestem super zadowolona. E, jeśli chodzi o tą jedną rzecz z New Looka, e, to kosztowała mnie cztery funty, a oczywiście pięć jest pików za, za torbę. A jeśli mówimy o tej rzeczy, to jest to właśnie taka bluzeczka, już sekundkę, bo mi leci. Taka właśnie z takiego lejącego się materiału, lekko, lekko połyskującego, z zameczkiem tutaj na przodzie, więc motyw taki dość modny, dość popularny. Tak się prezentuje, nie wiem jak, jak będzie wyglądać na mnie, wydaje mi się, że w porządku. Tak jak powiedziałam, taki top, w tym momencie one są po cztery funty w, w moim New Looku. I słuchajcie, poszłam do second handu i rzecz, którą zakupiłam, to tak, taki naszyjnik. Myślę, że jest to dla Was widoczne. W ten sposób wyglądający. Widać, widać. I naszyjnik ten kosztował mnie dwa czterdzieści dziewięć, co uważam, że nie jest złą ceną. A prezentuje się naprawdę świetnie. I myślałam nawet o tym, żeby, żeby po prostu wziąć sobie go na ślub siostry, ale jeszcze do końca nie wiem, w co będę ubrana. Ok, nie przedłużając. Top numer jeden. Bzik mój ostatni, czyli kwiaty. Nie wiem czemu, ale po prostu pokochałam kwiaty i zakupiłam sobie właśnie taką kwiatową tun-, tuniczkę. Nie, tunika to nie jest, taki top, dłuższy troszkę. On jest w rozmiarze szesnaście. Nie wiem, co to za firma. Jakaś Evie? Nie wiem. W każdym razie top ten kosztował mnie funt czterdzieści dziewięć, więc po prostu super. Naprawdę wzór, wzór jest dla mnie świetny i zakochałam się. Bardzo, bardzo podobną i też dokładnie z tej samej firmy. Już Wam pokażę metkę. Ona się prezentuje w ten sposób. Również z tej samej firmy, tym razem w takie kwiaty.
E, I tym razem e, również zapłaciłam e, funt czterdzieści dziewięć i jest to też numerek szesnaście, więc e, super. E, ja je mierzyłam, one nie są takie bardzo duże na mnie, więc mnie to odpowiada. No i ostatnią rzeczą, jaką zakupiłam, e, była właśnie taki top, taka tunika, e, fajna, kolorowa, e, bardzo elastyczna. Jest to numer dwanaście, a wygląda na dużo większą niż tamte topy. E, I jest z firmy Mark and Spencer. E, do tego był taki paseczek, elastyczny sznureczek. E, za tą akurat dałam więcej, bo dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. E, więc ona się prezentuje w ten sposób. E, Ok, kochane, wiem, znowu zakupy. Mam nadzieję, że Was nie zanudzam. E, ślę Wam buziaki i mam nadzieję, że miło Wam jest oglądać e, moje zdobycze. Do zobaczenia, pa pa.